A, czy ktoś chciałby kupić choć plaster sera, aby wesprzeć weterana pierwszej wojny światowej? Spokojnie, to tylko ja, Grzegorz. Tak właśnie wyglądały działania niemieckich szpiegów w czasie drugiej wojny światowej. Abwehra bowiem miała dwa oblicza. Zrobiłem mema. Niemiecki wywiad w czasie drugiej wojny światowej zapisał prawdopodobnie najmniej kompetentną kartę spośród wszystkich służb trzeciej Rzeszy. Guy Liddell, dyrektor brytyjskiego kontrwywiadu, usiłował wyjaśnić ten fenomen teorią, że przywódca Abwehry Wilhelm Canaris był po prostu sowieckim szpiegiem. Ostra opinia, ale czy na pewno zasłużona, czy na pewno nie było nic gorszego od niemieckich szpiegów? Ale od początku. Niemcy tuż po pierwszej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku założyli Abwehrę, czyli organ armii odpowiadający za wywiad i kontrwywiad. Po dojściu N S D A P do władzy Abwehra, podobnie jak inne organy armii, przeżyła błyskawiczny rozwój. Między trzydziestym piątym a trzydziestym siódmym rokiem liczba pracowników wzrosła z około stu pięćdziesięciu do ponad tysiąca. Niedługo później, bo w latach trzydzieści osiem i trzydzieści dziewięć, Abwehra odniosła swoje największe szpiegowskie sukcesy na terenie Polski i Czechosłowacji. W latach trzydziestych polski kontrwywiad bardzo poważnie podchodził do zagrożenia ze strony niemieckich szpiegów. Duża mniejszość niemiecka w drugiej Rzeczpospolitej stanowiła rzecz jasna w tamtych warunkach rezerwuar informatorów i Henryk Ćwięk w swojej książce Przeciw Abwehrze podkreśla, że choć polski kontrwywiad zrobił co mógł i mógł nieraz pochwalić się sporymi sukcesami, to jednak nie nadążał za intensyfikacją działań niemieckich szpiegów. Co jednak Niemcom nigdy się nie udało, to zbudować siatkę szpiegów na zachodzie, szczególnie w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych. I to nie jest tak, że nie próbowano. Na czele Abwehry od trzydziestego piątego roku zasiadał admirał Wilhelm Canaris, człowiek, który skutecznie podlizywał się czołowym nazistom. W dwudziestym szóstym roku w wewnętrznym raporcie Abwehry pisano o nim, że dzięki najsubtelniejszemu wyczuciu cudzoziemskiej psychiki i mentalności oraz niezwykłym zdolnościom językowym potrafi we wzorowy sposób postępować z obcokrajowcami. Jak miało się okazać, ta opinia była nieco przesadzona. Brytyjski historyk Hugh Trevor Roper w czasie wojny służył w Intelligence Corps, brytyjskim odpowiedniku Abwehry. Po wojnie zaś zajął się bliskiej mu tematyce. Profesjonalna ciekawość na dwóch poziomach sprawiła, że chciał poznać perspektywę przeciwnika. Zamiast tego dokopał się do ponurego, ale też absurdalnego sposobu działania Abwehry. Otóż niemiecki wywiad w połowie czterdziestego roku znalazł się w dziwnej sytuacji. Błyskawiczne zwycięstwa nad Polską i Francją sprawiły, że dotychczasowi szpiedzy raczej się ujawniali albo siłą rzeczy przechodzili do kontrwywiadu, śledząc nastroje podbitej ludności. W wyniku wcześniejszych przedwojennych zaniedbań Niemcy w kwestii szpiegowania Wielkiej Brytanii musieli opierać się na podejściu awanturniczym, polegać na wątpliwej technice przerzucania swoich agentów na teren przeciwnika. Problem w tym, że Abwehra pod dowództwem Canarisa nie rozumiała brytyjskiej mentalności i brytyjskich różnic klasowych i tym samym nie potrafiła skutecznie zinfiltrować towarzystwa dżentelmenów, towarzystwa, które jednocześnie było u władzy i które zachowywało się i mówiło w konkretny, bardzo odmienny sposób. Niemcy pozostawali ślepi na niuanse chociażby w kwestii akcentów, po których Brytyjczycy oceniali i nadal oceniają pochodzenie i status swojego rozmówcy. Czy ja powiedziałem akcent? Tak się składa, że partnerem tego odcinka jest Cambly. To w Cambly możecie umówić się na lekcję z lektorami języka angielskiego i w przyjemnej atmosferze podszkolić swoje umiejętności, zadać trudne pytania dotyczące gramatyki, przygotować się do rozmowy o pracę albo podwyżkę, albo po prostu porozmawiać. A przecież nauka języka, by być najbardziej skuteczną, powinna opierać się na dialogu. Co więcej, Cambly oddaje kontrolę nauki w wasze ręce. Możecie w łatwy sposób podejrzeć plan godzinowy ulubionych lektorów albo poszukać kogoś potrzebnego tu i teraz. Na przykład chcecie w środku nocy porozmawiać z Irlandczykiem o problemie nazistowskich szpiegów w latach czterdzieści czterdzieści jeden. Da się zrobić. Przynajmniej dzięki temu będę w końcu wiedział, jak wymawia się irlandzkie imiona i nazwiska. Przydatne. Każdy lektor w Cambly przygotował specjalną prezentację oraz notkę o sobie, dzięki czemu znajdziecie pasjonatów także historii. Po fladze zaś rozpoznacie rzecz jasna konkretne narodowości, a tym samym poznacie fascynujące akcenty. Cambly to właśnie fantastyczna opcja, aby szybko podnieść swoje kwalifikacje, osłuchać się z językiem angielskim w różnych jego postaciach i to na własnych zasadach. A sprawdzenie Cambly nigdy nie było takie proste. Z tym oto kodem otrzymacie dziesięciominutową darmową lekcję, a do tego pierwsze dwieście osób otrzyma zniżkę sześćdziesiąt procent na dwunastomiesięczny plan nauki. Link znajdziecie w opisie filmu. Żeby nie było, wszystkie agencje wywiadowcze w czasie drugiej wojny światowej popełniły jakieś błędy, ale wspólnym, największym błędem było ocenianie informacji zdobytych proporcjonalnie do ich tajności, a nie ścisłości. Jeden z naukowców zatrudniony przez brytyjski wywiad miał bardzo ostre zdanie w tym temacie. M I sześć większą wagę przywiązałby do strzępka trzeciorzędnej i tendencyjnej dezinformacji przeszmuglowanej z Sofii w guzikach rozporka bezdomnego rumuńskiego Alfonsa, niż do jakiejkolwiek informacji wydedukowanej z uważnej lektury zagranicznej prasy. Ale żaden kraj nie prowadził tak groteskowej działalności szpiegowskiej jak Trzecia Rzesza na terenie krajów anglosaskich. Jak pamiętamy z materiału o bitwie o Anglię, tak niemiecki wywiad ponosił sporą odpowiedzialność za złe obranie celów kampanii, ale także za nietrafione mierzenie jej skuteczności. I tak latem czterdziestego roku, jeszcze w środku bitwy o Anglię, Niemcy zastanawiali się, jak przerzucić szpiegów za kanał La Manche. Pomysły były karkołomne, jak burza mózgów na jakiejś sesji R P G. Zastanawiano się nad umieszczeniem agenta na wraku statku, tak aby, zakładam, jako ofiara został wyłowiony przez nadbrzeżne siły brytyjskie. Czy przygotowana historia dla takiego szpiega sklejałaby się w jakąkolwiek solidną całość? Czy taki szpieg przetrwałby pierwsze prawdziwe przesłuchanie? Zastanawiano się też, czy po prostu nie wyrzucić szpiega na plaży, tak aby wdrapał się po klifach. Co taki szpieg miałby dalej osiągnąć? Znowu ciężko powiedzieć. Jak okaże się w przyszłości, tak Abwehra przywiązywała wielką wagę do samego procesu transportu szpiegów. Natomiast brakowało refleksji nad tym, jak będzie wyglądało właściwe zbieranie informacji. Niemcy gubili się też w polityce Wysp Brytyjskich. Dzienniki Goebbelsa, ale także podejście całej niemieckiej dyplomacji sterowanej przez Ribbentropa Pokazuje niezrozumienie stosunków panujących w Anglii i szerzej w całej Wielkiej Brytanii. Niemcy długo nie doceniali Winstona Churchilla i naturalnie pogardliwie podchodzili do skuteczności państwa demokratycznego, natomiast przeceniali też wagę chociażby kwestii irlandzkiej. Niechęć irlandzkiego rządu do rządu w Londynie była jasna, co dawało Niemcom nadzieję na zorganizowanie ciosu w plecy niczym w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, kiedy w Dublinie doszło do powstania wielkanocnego. Nie wyciągnięto jednak nauki z tamtych wydarzeń. Skala była wręcz mikroskopijna, powstańcy nie otrzymali poparcia ludności miasta, a walki wygasły po ledwie kilku dniach. Co ważne, status Irlandii zmienił się też w okresie międzywojennym. Doszło do podziału między hrabstwami północy i południa. Irlandzka Armia Republikańska została zdelegalizowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku i działała agresywnie tylko na politycznym marginesie, w opozycji zarówno do rządu w Dublinie, jak i rzecz jasna rządu londyńskiego. Już w styczniu czterdziestego roku irlandzkie siły policyjne wypowiedziały nieformalną wojnę Armii Republikańskiej. Choć w latach trzydziestych Austriak Adolf Maar starał się w Dublinie zbudować filię N S D A P, tak zapisało się do niej zaledwie około dwadzieścia osób. Swoją drogą Adolf Maar był dyrektorem Muzeum Narodowego w Irlandii. Dziwne połączenie. W związku z problemem budowania piątej kolumny Abwehra zdecydowała się na wsparcie I R A i na szpiegowski front irlandzki skierowano niebagatelne środki. W marcu czterdziestego roku Niemcy w okolicach Dublina zdesantowali Austriaka Ernsta Webera Drolla, cyrkowego siłacza, który zainteresował Abwehrę swoją znajomością języka oraz irlandzkiej kultury. W C V mógł sobie wpisać na przykład spłodzenie z Irlandką dwóch nieślubnych dzieci. Już w trakcie podróży na brzeg zgubił radiostację, ale w Dublinie udało mu się spotkać z Seamusem O'Donovanem, sympatyzującym z nazizmem członkiem I R A. Droll przekazał mu czternaście i pół tysiąca dolarów, na dzisiejsze około ćwierć miliona, z zachętą, aby I R A rozpoczęła ataki na cele militarne. Droll zostawił dla siebie sześćset dolarów na potrzebne wydatki, czyli tak około jedenaście tysięcy dolarów. Co robił dalej, ciężko powiedzieć, ale faktem jest jedno. dwudziestego czwartego kwietnia został aresztowany i oskarżony o nielegalne przekroczenie granicy. Nie zniechęcało to Niemców. Kolejnym agentem miał być Hermann Goertz, pilot i prywatnie teoretyczny miłośnik Irlandii. Teoretycznie, bo nigdy wcześniej jej nie odwiedził. Do tego Goertz był już znany brytyjskim służbom. W trzydziestym szóstym roku za szpiegostwo na terenie Anglii został skazany na cztery lata więzienia. W lutym trzydziestego dziewiątego roku deportowano go do Niemiec. Jego pobyt w Niemczech nie trwał jednak długo. czwartego maja czterdziestego roku, czyli ledwie kilka tygodni po złapaniu przez policję jego poprzednika, został zrzucony nad miejscowością Ballivor. I tu pojawia się jakaś spójność w szkoleniu niemieckich agentów, bo Goertz, podobnie jak Droll, również zgubił swoją radiostację, ale Goertz zgubił także łopatę, którą miał wykorzystać do zakopania swojego spadochronu, na którym zeskoczył z samolotu. A więc co mógł zrobić? Wziął spadochron ze sobą na spacer po Irlandii. Goertz miał w ogóle dziwne wyobrażenie o pracy szpiega. Przez irlandzką wieś podróżował pieszo z medalami z czasu pierwszej wojny światowej przypiętymi do piersi i zaczął pomieszkiwać u sympatyków republikanów. W kolejnych dniach Goertz miał sporego niefarta. Policja wzmocniła działania przeciwko I R A i w czasie jednego z przeszukań funkcjonariusze znaleźli ten nieszczęsny spadochron.
Dalsze losy Goertza są pełne nieścisłości. Wiadomo, że przez kolejne osiemnaście miesięcy, aż do listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku udawało mu się uniknąć aresztowania, ale też nie było żadnych pozytywnych efektów jego działalności. Niemiecki ambasador w Irlandii podejrzewał nawet, że Goertz jest agentem brytyjskim podrzuconym po to, aby zniszczyć dobre stosunki między Niemcami i Irlandią. Tym samym niemiecka dyplomacja i niemiecki wywiad podążały przeciwnymi ścieżkami, co w żaden sposób nie zbliżało Irlandii do jakiegokolwiek wystąpienia przeciw Anglikom. Ale działania Abwehry w Irlandii nie były jedynymi, które mogły budzić poważne wątpliwości. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym czterdziestym trzecim Abwehra wysłała do Afryki Południowej, Namibii i Argentyny Heinricha Gabersa, wybitnego żeglarza, który na swoim niewielkim szkunerze przewoził niemieckich szpiegów. Niemcy wierzyli, że niewielkie statki zostaną niezauważone i tym samym ominą brytyjską blokadę morską. I faktycznie wszystkie wyprawy Gabersa zakończyły się powodzeniem. Wyprawa to trafne słowo, na przykład z Niemiec do Argentyny droga mu zajęła sześćdziesiąt pięć dni. Nie trudno zauważyć, że Gabers zamienił swoje hobby w fascynującą pracę, ale ta praca nie przyniosła żadnych efektów, poza wysokimi odznaczeniami dla samego oficera. Żaden z przywiezionych przez Gabersa szpiegów nie wniósł nic do przebiegu drugiej wojny światowej. No właśnie, niejednokrotnie wielki rozmach nie szedł w parze z odpowiednim doborem samych postaci szpiegów, ani z pomysłem, co szpiedzy mają właściwie osiągnąć. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku węgierski podróżnik Laszlo Almásy przerzucił do Kairu za plecami Brytyjczyków dwóch szpiegów. Aby to zrobić, pokonali trzy tysiące kilometrów pustyni. Tymi szpiegami byli Johannes Eppler i Hans-Gerd Sandstede. Szczególnie interesuje nas sylwetka pierwszego z nich. Ten wychowany w Aleksandrii Niemiec został w latach trzydziestych zwerbowany do Abwehry i przynajmniej dobrze orientował się w sytuacji w północnej Afryce. Wielka wyprawa przez pustynię miała znowu kapiszonowy finał. Obaj szpiedzy zostali złapani w ledwie miesiąc po przybyciu do Kairu. Eppler po wojnie okazał się być płodnym autorem mitomańskich wspomnień, w których prezentował się jako niezwykle skuteczny profesjonalista, który został złapany w wyniku niefortunnego zbiegu okoliczności, a jego porażka miała niby wpłynąć na przebieg nadchodzącej bitwy pod El Alamein. W rzeczywistości Eppler był kompletnym amatorem, natomiast powtarzał się niemiecki scenariusz, w którym źle przeszkolonym ludziom, źle zmotywowanym ludziom oddawano mnóstwo gotówki i wysyłano ich daleko na tyły frontu. Co mogło pójść nie tak? Niemcy oddali się w Kairze wystawnemu życiu spędzanemu przede wszystkim w nocnych klubach i na wynajętej barce mieszkalnej na Nilu. Przez radio nadawali nic nie warte sygnały, które nie docierały do niemieckiego punktu nasłuchowego, bo ten już nie istniał. Nie ma to znaczenia. Jest niemal pewne, że Eppler nie zdobył w trakcie swojego pobytu w Kairze ani jednej wartościowej informacji wywiadowczej. W podobnym czasie Abwehra przygotowała ośmiu sabotażystów, których wysłano do Stanów Zjednoczonych. I znowu proces przygotowania tych agentów może budzić poważne wątpliwości. I okej, wybrano Niemców, którzy żyli wcześniej w Stanach Zjednoczonych, z czego dwóch, George Dasch i Ernest Burger, miało nawet amerykańskie obywatelstwo, ale ufundowano im zaledwie trzy tygodnie szkolenia, za to przekazano im aż sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów w gotówce. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku była to monstrualna suma, po przeliczeniu inflacji trzy miliony dolarów. Ale gdzie pojawił się problem, to w kwestii lojalności Amerykanów niemieckiego pochodzenia. Ernest Burger odsiedział nawet wyrok w obozie koncentracyjnym za napisanie paszkwilu na Gestapo. Jest to na pewno idealny materiał na szpiega wysłanego z mnóstwem gotówki na drugi koniec świata. Operacja Pastorius właściwie od pierwszych chwil była skazana na porażkę. Już w trakcie lądowania agentów funkcjonariusz Straży Przybrzeżnej spostrzegł podejrzaną grupę mężczyzn podających się za rybaków. Niemcy postanowili go przekupić, co oczywiście pokazuje też swoistą niewinność tej grupy agentów, która zgodnie z zasadami filmowymi i książkowymi powinna była zabić strażnika na miejscu. Oczywiście strażnik nie dotrzymał słowa i niebawem F B I było na tropie podejrzanej grupy. Tymczasem już wewnątrz szajki pojawił się rozłam. Obaj Amerykanie niemieckiego pochodzenia postanowili donieść na swoich kolegów i zakończyć nonsensowną maskaradę. Cała grupa została aresztowana w dwa tygodnie od momentu lądowania. Szereg nieudanych akcji Abwehry może nas dziwić, a szczególnie brak zmian w sposobie działania, ale nie miejmy złudzeń, pętla wokół szyi Abwehry powoli zaczynała się zaciskać, chociaż z kompletnie innych powodów. Ale dlaczego tak późno? Otóż początkowo Abwehra w ogóle nie trafiała do głównych zainteresowań samego Adolfa Hitlera. W typowym dla trzeciej Rzeszy tworzeniu dublujących się instytucji za kontrwywiad odpowiadał też Główny Urząd Bezpieczeństwa Rzeszy, R S H A, część S S. To ten urząd obejmował niesławne Gestapo i Służbę Bezpieczeństwa, S D. Co w praktyce oznaczało takie dublowanie instytucji? Hugh Trevor Roper pisał: Wszyscy liczący się niemieccy politycy usiłowali zakładać własne biura informacyjne, podobnie jak próbowali tworzyć prywatne armie, jako dodatkowe oparcie dla swojej osobistej władzy, a dla celów, jakie realizowały te biura, było sprawą zasadniczą, żeby rezultaty ich pracy stanowiły prywatną własność ich szefów. Wszystkie opisane przez nas dzisiaj kuriozalne przypadki są właśnie przynajmniej częściowo efektem stylu prowadzenia całej trzeciej Rzeszy. Nieustanna rywalizacja konkurencyjnych instytucji miała w zamyśle Hitlera prowadzić do wzmożonych starań, ale też stopniowo to partyjne urzędy miały przejmować kompetencje w państwie. Tę sytuację Canaris bardzo dobrze rozumiał i zdając sobie sprawę z niemożliwości infiltracji Wysp Brytyjskich, a tym bardziej Stanów Zjednoczonych, tworzył nową rzeczywistość, rzeczywistość szpiegowską na miarę paranoicznej trzeciej Rzeszy. Raporty Abwehry zawierały obok opisanych dzisiaj perypetii także kompletnie zmyślonych agentów i opisy akcji, które nigdy się nie wydarzyły. Raz za razem nad rozumem wygrywała arogancja wypadkowa widowiskowych sukcesów z lat trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, kiedy niemal cała Europa znalazła się pod panowaniem państw osi, za drobiazg uznawano nieskuteczność Abwehry w infiltracji Wielkiej Brytanii, a tym bardziej Stanów Zjednoczonych. To podejście nie było pozbawione logiki. Niemiecka Europa pełna była polskich, francuskich, holenderskich, norweskich agentów oraz wielu innych narodowości. A jak już nieraz wspominałem, wyzwanie pilnowania tyłów Niemcy porównywali do próby przykrycia się zbyt krótką kołdrą. Sił policyjnych było po prostu za mało. Tym samym to wewnątrz Abwehra miała główne zadanie do wykonania, a cały kontrwywiadowczy aparat trzeciej Rzeszy Okazał się być ogólnie skuteczny, a oficerowie prowadzący walkę na przykład z ruchami oporu szczególnie niebezpieczni. Tym samym też niemieckie agencje priorytetowo traktowały problemy wewnętrzne. Porażki na zewnętrznym froncie szpiegowskim można było zbywać, szczególnie w realiach niekończącej się niby serii niemieckich zwycięstw. Niemcy wierzyli, że sytuacja wojskowa jest w dużej mierze samodzielna, niezależna od odczytywania zamiarów przeciwnika, ale kluczowe było utrzymanie porządku na terenach okupowanych, aby zmaksymalizować produkcję, a co za tym idzie, także wyzysk. Ogromne odległości na froncie wschodnim wymagały także utrzymania nieprzerwanych linii zaopatrzenia. To skupienie na wewnątrz z czasem przyniosło poważne konsekwencje, podobnie jak na innych polach, każde ziarno zasiane w pierwszej połowie wojny dało w drugiej połowie odpowiednie owoce. W momencie, gdy to alianci przejęli inicjatywę, Niemcom brakowało źródeł, które wskazywałyby na kolejne kierunki ataku. Niemcom pozostawało zgadywanie i bronienie w miarę równomiernie granic całej potężnej Festung Europa. Ponad dwadzieścia dywizji Niemcy trzymali na Bałkanach, obawiając się uderzenia aliantów od tamtego kierunku. Abwehra pozostała ślepa na kolejne zamiary aliantów. Seria szpiegowskich wpadek pozostaje symptomem kłopotów wywiadowczych, a ta choroba z czasem przyniesie poważne konsekwencje. Niemcy nie byli w stanie przewidzieć ani operacji Torch, ani operacji Husky. Niemcy nigdy nie dowiedzieli się też, że Enigma została złamana. To jedna z tych informacji, które właściwie mogły zostać zdobyte tylko z pomocą wysoko postawionego szpiega. Ale jest jeszcze jedna romantyczna wizja nieskuteczności Abwehry. Zakłada ona, że to właśnie niemieccy oficerowie wywiadu jako pierwsi mieli zdać sobie sprawę, że wojna z perspektywy trzeciej Rzeszy jest nie do wygrania. Admirał Canaris miał romans z Haliną Szymańską, polską agentką i prawdopodobnie sam wielki mistrz niemieckich szpiegów przekazywał Brytyjczykom świadomie czy też nie jakieś informacje. Canaris mógł na pewnym etapie widzieć się nawet jako sprawiedliwy Niemiec, który przyspieszy koniec wojny, prowadząc tajne negocjacje z aliantami. Wedle niemieckiego historyka Heinza Hühnego Canaris miał rozczarować się do nazizmu jeszcze wcześniej, bo na początku kampanii wrześniowej, będąc świadkiem zniszczeń, jakich dokonał Wehrmacht i Luftwaffe. W czterdziestym drugim roku miał być już pewien, że wojny nie da się wygrać. Hitler chciał za to czytać takie raporty, które będą potwierdzać jego opinię, a nie takie, które wskazywałyby na nieuchronną porażkę trzeciej Rzeszy. Wyraźny sygnał co do statusu wywiadu niemieckiego został nadany tuż przed operacją Barbarossa. Generał Georg Thomas przedstawił raport, który dość trafnie pokazywał realną produkcję Związku Radzieckiego i ostrzegał, że podbicie europejskiej części Rosji może nie oznaczać końca wojny. Hitler uznał te szacunki za niedorzeczne, a feldmarszałek Wilhelm Keitel zakazał przesyłania informacji gospodarczych, które mogłyby rozwścieczyć Hitlera. Ten życzeniowy styl zarządzania eliminował bardziej krytyczne spojrzenie na sytuację i oczywiście eliminował możliwość spojrzenia na wojnę z perspektywy przeciwnika. W tej atmosferze Trzecia Rzesza coraz mocniej musiała opierać się na fanatyzmie oraz sile woli, o której naziści tak często mówili. I jakby nie patrzeć, tego fanatyzmu w Abwehrze raczej nie znajdziemy. Wręcz przeciwnie, już od czterdziestego trzeciego roku Abwehra zbierała ludzi, którzy chcieli przeprowadzić zamach na Hitlera. Bliskim współpracownikiem Canarisa był Hans Oster, już od trzydziestego ósmego roku zaangażowany w działalność antyhitlerowską.
Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku został aresztowany pod zarzutem przestępstw walutowych, ale podejrzewano go też o pomoc Żydom w ucieczce do Szwajcarii. Heinrich Himmler miał tym samym oczywiście mocne podstawy, aby wątpić w lojalność samego admirała, ale miał też interes w tym, aby S S wzmocniło się kosztem Abwehry. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku czas Abwehry się kończył. Zgodnie z decyzją samego Hitlera wywiad miał zostać wchłonięty przez swojego konkurenta, Służbę Bezpieczeństwa. Oznaczało to ostateczne upolitycznienie wywiadu i oczywiście na tym etapie wojny nie wpłynęło to w żadnym razie na skuteczność niemieckich szpiegów na Zachodzie. Himmler w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku już podkreślał, że w służbie wywiadowczej najważniejsza jest lojalność i warto pamiętać, że dla Hitlera i Himmlera nieskuteczność niemieckich szpiegów pewnie nie miała znaczenia na tle właśnie braku lojalności oficerów Abwehry. Z perspektywy zaś krajów anglosaskich okazało się, że prawdziwe niebezpieczeństwo szpiegowskie leży gdzie indziej. Pod powierzchnią sojuszu toczyła się już walka nowego rodzaju. Stany Zjednoczone i Wielką Brytanię pokryła gęsta siatka szpiegów sowieckich. Okej, pewnie Was interesuje jeszcze jedna sprawa, jak potoczyły się dalsze losy bohaterów naszego odcinka. Ernst Droll ostatecznie został wypuszczony z irlandzkiego więzienia, ale pozostał w Irlandii i wrócił do zawodu cyrkowca. Hermann Goertz w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku popełnił samobójstwo na wieść, że zostanie deportowany z Irlandii do Niemiec. George John Dasch i Ernest Peter Burger trafili do więzienia, a w drugiej połowie lat czterdziestych zostali odesłani do Niemiec. Pozostałych sześciu szpiegów zostało skazanych na śmierć. ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku trafili na krzesło elektryczne. Heinrich Garbers wrócił do Hamburga i do końca życia zajmował się swoją największą pasją – jachtami i żeglarstwem. Johannes Kepler został wypuszczony przez Brytyjczyków w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku i skupił się na opisywaniu swoich przygód w trakcie kampanii w Afryce. Urokowi Johannesa Keplera nie oparli się nawet przeciwnicy. W pięćdziesiątym ósmym roku Leonard Mosley napisał o nim książkę The Cat and the Mice, która została zekranizowana dwa lata później w postaci filmu Foxhole in Cairo. Wilhelm Canaris oraz Hans Oster zostali zabici dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obozie koncentracyjnym we Flossenburgu.